W poprzednich częściach zajmowaliśmy się edytorem tekstowym dysku Google. Widzieliśmy menu narzędzia. Jeszcze zanim przejdziemy do tabeli, wróćmy na chwilę do opcji preferencje, którą widzieliśmy w poprzedniej części. Mówiliśmy, że istnieje możliwość zastąpienia np. jakiegoś ciągu znaków konkretnym symbolem. W poprzedniej części widzieliśmy, że możemy usunąć niektóre z tych propozycji i usunęliśmy strzałki. Spróbujemy je teraz przywrócić. Załóżmy, że chcemy zastąpić strzałkę złożoną z dwóch myślników i znaku większości konkretną, prawdziwą strzałką. Przechodzimy do wstaw, znaki specjalne i wybieramy strzałkę. Klikamy wstaw. Żeby nie powtarzać tych czynności za każdym razem, kiedy będziemy chcieli wstawić strzałkę do naszego dokumentu, musimy najpierw skopiować ten znak. Kopiuj. Teraz przechodzimy do narzędzi, ustawienia. W polu po lewej stronie zamień wpisujemy dwa myślniki i znak większości. W polu po prawej stronie na wklejamy strzałkę i klikamy OK. Teraz, kiedy napiszemy dwa myślniki i znak większości, powinna pojawić nam się strzałka. Nie działa. Spróbujmy jeszcze raz. Wróćmy do preferencji. Widzimy, że zapomnieliśmy zaznaczyć, żeby aktywować. Jest napisane, ale nie zostało zaznaczone. Zaznaczamy. Teraz powinno działać. Żeby dezaktywować to polecenie, wystarczy je odznaczyć. Możemy też usunąć je całkowicie, naciskając krzyżyk. I klikamy OK. Teraz już działa. Za każdym razem, kiedy wpiszemy dwa myślniki i znak większości, zamienią się one w symbol strzałki. Możemy spróbować z czymś innym. Przejdźmy znowu do narzędzi, preferencje. Wpiszmy na przykład video ripetizioni i spróbujmy zastąpić to adresem strony internetowej. Aktywne. Naciskamy OK i sprawdźmy. Teraz, kiedy napiszemy video ripetizioni i naciśniemy dowolny klawisz na klawiaturze, pojawi nam się adres naszej strony internetowej. Wygodne. W następnej części zajmiemy się tworzeniem tabeli. Zapraszamy, dziękujemy i do usłyszenia.